W zbiorniku się dziura zrobiła.
Co tu się stanęło?
Witajcie w nowym roku! Ja co prawda jestem jeszcze przed Sylwestrem, ale wiecie jak jest. Byłem jeszcze trochę sprzątnąć przy tej jabłonce, żeby na nowy rok nie został taki bałagan. A esioka i tak musiałem przepalić, bo mi garaż na golfa jest potrzebny. Ale powiem wam teraz, esiok to pięknie pali. Ja kilka razy widocznie musiałem go odpalać tym smarem. O, jak ładnie wygląda razem z wozem. Luks. Dobra, gasimy. O, to. I od razu wodę wypuszczę, bo raczej go nie będę palił przez najbliższy czas. Wezmę wężyk, bo nie musi tak lecieć po tym pasku ta gorąca woda. Obleję go. Teraz można nałożyć dopiero. O, to. Leje się ostro, kurde. I dobrze, niech leje. Ogólnie to powiem wam, cały czas siedzę nad kultywatorem. A jeszcze na dodatek wszystkiego przed nowym rokiem zepsuł mi się kompresor. Pójdziemy, tylko zabiorę piłę i siekierę, wam pokażę. Ale najlepsze przeboje to powiem wam miałem wczoraj z kółkiem od kultywatora. No mówię, co za problem zmienić kółko. Kupię nowe i cześć. Ale niestety nie produkują już takich kółek jak to. Przynajmniej u mnie nie ma w sprzedaży takich kółek tutaj na terenie. No to kupiłem takie kółko, nie? Mówię, co za różnica. Kółko to kółko, nie? Ale niestety. Te stare kółka są na piastę 32 mm. A te wszystkie nowe kółka są, kurde, 27. No i na tokarce u znajomego ściągnęliśmy te kilka milimetrów, żeby to koło weszło w tą ośkę czy tam piastę. Muszę dać tam trochę smaru, to jest raz. A dwa to to, że to koło i tak się różni rozmiarami i trzeba dać jakiś dystans. Myślałem, żeby dać taki dystans z łożysk.
Bo inaczej zawadza o pazur. O, to stare koło tutaj ma takie wystające elementy, przez to jest szersze, mimo że jest węższe. Ogólnie trochę tym swoim nieudolnym tłumaczeniem chciałbym przekazać wam, że nie wszystko jest dostępne w sklepach. Nie to co kiedyś. I rozpoczynając remont jakiejś maszyny, zdawałoby się, że nie takiej starej, bo załóżmy z lat 80., możemy napotkać na różnego typu trudności z dostępem do części. Ale nie można się poddawać. A jak było w Sylwestra? Fajnie? No to dobrze. Ja dopiero jak zrobię, to mogę pójść. Odsuniemy jeszcze trochę koło, żeby nie obijało się o pazura. O tak. Także to, co najgorsze, zrobione. Teraz przynajmniej kółko nie będzie straszyć wyglądem. Tu jest jeszcze taka dość poważna sprawa, bo trzeba zmienić jeden ten. No jak się to nazywa? Drapak albo pazur. Na szczęście go mam. Tu jednak bez szlifierki się nie obędzie, jednak szkoda mi ciąć całą śrubę, żeby już nie była do niczego zdatna. Ona troszkę się ta nakrętka rusza w lewo, w prawo, więc utnę, no tak, z tyle, żeby dało się ją jeszcze wykorzystać ponownie. Bo taka śruba piechotą nie chodzi. A jak już mam podłączoną szlifierkę, to sobie obetnę parę tutaj śrub, bo to jednak jest za bardzo skorodowane, żeby się z tym bawić. O, na przykład te, to już jest masakra. I teraz szybko ją odkręcam, póki gorąca, może będzie chciała łatwiej zejść. O, i to był bardzo dobry pomysł. Oj, to, wiedziałem, że tak będzie. Musiało to wszystko wypaść, teraz się nie dojdzie, jak to było. Gdzie jest ta śruba? Powinna być podkładka, bo tak to zaraz się odkręci, ale na razie złapię tak. Tak nie jest źle, mogło być gorzej.
No i dobra, powiem wam, teraz to już z górki, bo zamontować prościej niż kurde zdjąć, więc jakoś to pójdzie. A wracając jeszcze do koła, czy nie dało się kupić koła razem z piastą? Dało się, tylko że ta piasta kupna pod to koło rozmiarowo nie pasowałaby otworami tu na wejścia, więc no tam było paru fachowców, co mi doradziło, że lepiej przetoczyć ośkę. I powiem wam, że wszystko by było dobrze, ale nastąpiła poważna awaria w gospodarstwie. Kompresor wysiadł. W zbiorniku się dziura zrobiła. Kurde. Jak myślicie, da radę to skleić? Chcę, żeby wydmuchał trochę ten brud, tą rdzę. Bo muszę to skleić, nie mogę mieć zepsutego kompresora na nowy rok, bo to źle wróży. Myślę, jak go tu postawić, żeby było dobre dojście. A tutaj. Tu się zrobiło dziadostwo. Trzeba to oczyścić i przejechać trochę szlifierką. Tym kompresorem pompowało się też wodę do hydroforu. I kiedyś jak byłem młody, to trzeba najpierw zakręcić wodę po skończonym pompowaniu, a dopiero później kompresor. A ja zrobiłem na odwrót i się nalało trochę chyba wody do tego zbiornika. I przez to on tak sobie rdzewieje. A czasami nawet wodą potrafił pompować coś. Popularnym klejem się to zaklei i będzie. Założę wariatora. Nie jest to takie małe. Przyświecimy trochę. No ale może pójdzie. Na dwa razy. Najpierw raz, a potem drugi. A się porobiło. Albo papiaka gwoździa wsadzić i dopiero zategować. Ale przecież woda w rurach też jest pod ciśnieniem w domu, jakoś się klei, kurde, i nie cieknie. To i tu powinno wytrzymać. Kleimy! Damy radę. Musi być dobrze, nie ma innego wyjścia. Dwuskładnikowy klej. Nie chcę wejść w nowy rok z zepsutymi gratami. Najważniejsze dobrze wymieszać i będzie dobrze. Równo tych składników dać też. I starczy. Idziemy kleić. Najważniejsze, żeby tego kleju weszło tam do środka trochę.
To jest podstawa. Napchać go tam. I jeszcze raz. Za jednym razem to zakleję, nie będę na dwa razy tego kleił. To się pięknie powinno trzymać. Tak zrobimy szerzej. Będzie dobrze. I proszę was, napiszcie w komentarzu, czy to będzie działać, czy nie. Oczywiście dopiero jutro będę to testował. No bo dzisiaj to musi ładnie wszystko przyschnąć. Także przykryję to, żeby deszcz nie padał na kompresor, na silnik. I lecimy. Okej, no to cóż, wszystkiego dobrego w nowym roku i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Natniemy przyczepkę i lecimy dalej.